Gdzieś.
Ja to już nie ściągnę. Ja to już nie ściągnę.
No puść, popuść, popuść go, bo on zdechnie.
Ja to już nie ściągnę, bo...
Popuść go trochę. Zmęczy się jeszcze. Popuść go, niech pochodzi trochę.
Kładź podbierak do wody.
No jest przecież. O kurwa, szwagr.
O kurwa, jaka ryba wie. Już mama idzie, kochanie.
Dobra, podbierak kładź.
No jest.
O jest, spierdzielił ci z...
Puść ją, puść ją, puść ją, puść ją, puść ją, bo ci ucieknie. Popuść ją trochę. O kurwa.
To jest, to jest problem, to jest problem, żeby to w ogóle wyłowić, kurwa.
Popuść ją, ona, ona się zmęczy.
Jaka patelnia tam, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę.
Weź to, weź to uruchomij ten podbierak.
<laughs> Jak mu zwieje.
No jest, jest, no nie mogę dalej.
Zaraz się urwie i będzie półtora kilo.
Popuść ją, puść ją z kołowrotka, puść ją.
Nie mo...
Puść,
Pójdź, o Jezus, jaka wielka.
Po co, po co mam pójść?
otwórz kabłąk, otwórz kabłąk.
Dupę ci otworzę, to, to się wkręci w szwary.
Ona się zmęczy.
Nie, wkręci w szuwary, no Arek ma rację.
O Jezus, weź niżej z tym podbierakiem, no.
Kurwa, to do wody muszę wejść. Chuj tam jebać.
Dobra, ściągam, już przykręciłem ten. Jak zobaczysz koszyk... Kurwa, kto walczy, przecież ja nie mogę nic zrobić, do chuja.
Prawie.
Nie, niżej Mateusz, niżej kosz.
No kurwa.
Nie, Arek ci ją naprowadzić musi. Trzymaj ten kosz w miejscu.
Zaraz się zaplączę, o, zaraz się zaplączę o podbierak.
Weź podbierak.
Już jest zaplątane, już jest podbierak.
Poczekaj, już się zaplątała pod podbierak.
Dobra.
Teraz, dobra. Jest koszyk.
Nie ma, nie, Mateusz, nie wyciągaj jej, póki on ci nie naprowadzi jej, no. Jeszcze, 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 Arek. O, teraz, dawaj.
Ja pierdolę.
<laughs> O Jezus.
Podbierak się złamał aż.
O Jezus, trzymaj ją.
Mamy ją!
<laughs> Jezus Maria, jakie to ciężkie.
Ojciec! Kurwa się podbierak złamał!
Kręcisz film?
Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Samolot patrzy, jak dzikus.
Masz, Arek, weź sobie ten aparat, bo muszę się dzieckiem zająć.
To jest karp, to nie mam pytań!
Tata, chodź!
Tato!
Jedź,
Masz.
Ja pierdolę, co to jest? Kurwa, to jest trzy kilo waży.
więcej.
Teraz nakręcicie se dalej.